Dwudziesta szósta edycja poznańskich Międzynarodowych Targów POLEKO została zorganizowana w dniach od czternastego do siedemnastego października dwa tysiące czternastego roku. Ogólnym przesłaniem tego wydarzenia jest wielowymiarowa ochrona środowiska. Dlatego też skupia ono firmy z wielu branż, związanych między innymi z wodą, ściekami, odpadami, recyklingiem, klimatem, energetyką, odnawialnymi źródłami energii, budownictwem energooszczędnym czy komunalnym. Od lat na targi licznie przybywają przedstawiciele władz samorządowych, zakładów komunalnych, przedsiębiorstw wodno-kanalizacyjnych, zakładów utylizujących, składujących i przetwarzających odpady, elektrowni i elektrociepłowni, zakładów przemysłowych i wielu innych. Poszukują oni najbardziej optymalnych rozwiązań dla prowadzonych przez nich działań, nowinek technicznych, wymieniają doświadczenia i zasięgają wiedzy u specjalistów. Dla wystawców wydarzenie to jest okazją do zaprezentowania wachlarza swoich usług, produktów i technologii, poszerzania i podtrzymywania kontaktów biznesowych oraz zawierania kontraktów. To też doskonała możliwość dotarcia do konkretnej grupy odbiorców. W tegorocznej wystawie obejmującej POLEKO i towarzyszące im targi Komtechnika wzięło udział blisko sześćset firm z dziewiętnastu krajów. Prezentowano nie tylko znane i sprawdzone produkty czy technologie, ale też liczne nowości, których premiera odbyła się właśnie w Poznaniu. Wiele z nich zostało docenionych nagrodami. Między innymi układ kogeneracyjny na bazie agregatów gazowych Caterpillar G trzydzieści pięć szesnaście C o mocy dwa razy tysiąc dwieście kilowatów, zasilany gazem ziemnym wysoko zaazotowanym, zgłoszony przez firmę Eneria spółka z o o.
Dzień dobry, Mathieu Corby, firma Eneria. Firma Eneria jest przedstawiciel Caterpillar w zakresie agregatów prądotwórczych oraz silniki przemysłowe w Polsce. Na naszym stoisku Państwo mogą oglądać silnik T G sto siedemdziesiąt dwadzieścia. To jest agregat działający na gaz ziemny, na gaz kopalniany albo na biogaz. Agregat ma moc dwa megawatty. Tutaj w ramach targi dostaliśmy dwie nagrody, jedną na stoisko, a drugi na projekt, który zrealizowaliśmy w roku dwa tysiące trzynastym. To jest projekt bazowany na agregat prądotwórczy Caterpillar, gdzie używamy gaz ziemny mocno zaazotowany. Gaz ziemny ma ponad sześćdziesiąt procent azotu. To jest jeden projekt tutaj bardzo ważny dla nas, bo Caterpillar jest jedyny producent na rynku, który gwarantuje, że agregat jest w stanie działać w takim gazu. Jeśli chodzi o ten projekt, to jest właśnie ważny, bo tutaj w Polsce dość dużo jest ten gaz dostępny i uważamy, że właśnie rynek będzie się rozwijać, więc to zapraszamy do współpracy.
Złotym medalem został nagrodzony również lodołamacz.
W dniu wczorajszym otrzymaliśmy od ministra środowiska i zarządu Targów Poznańskich złoty medal POLEKO dwa tysiące czternaście. Jesteśmy producentem ekologicznego preparatu do usuwania śniegu, lodu i gołoledzi.
Masowe stosowanie lodołamacza wpłynie na znaczące zmniejszenie sumy kosztów odśnieżania, odladzania oraz zapobiegania oblodzeniom. Roztwór wodny lodołamacza, w przeciwieństwie do tak zwanej soli drogowej, nie wyrządza żadnych szkód przydrożnej roślinności. Pozwala uniknąć kosztownych wycinek przydrożnych drzew i nowych nasadzeń. Dzięki jego zastosowaniu ograniczona zostanie też ilość napraw nawierzchni dróg i pojazdów mechanicznych. Skład chemiczny lodołamacza, wynaleziony przez polskiego naukowca, jest chroniony od dwa tysiące trzeciego roku polskim patentem, a nazwa jest zastrzeżonym w Urzędzie Patentowym R P znakiem towarowym.
Chciałem tylko dodać, że paradoksem jest, że odebraliśmy złoty medal od ministra środowiska, a to samo ministerstwo od dwa tysiące szóstego roku archaicznym rozporządzeniem nakazuje używania do zimowego utrzymania dróg wszystko niszczącej wokół soli drogowej. W tym roku podpisaliśmy umowę z głównym dystrybutorem marki Lodołamacz, firmą Chris Polska.
Dzień dobry, Anna Kuczkowska, reprezentuję firmę Chris Polska. Chciałam serdecznie pogratulować wielkiego sukcesu, jakim jest zdobycie złotego medalu na Międzynarodowych Targach Poznańskich. I chciałam powiedzieć, że dołożymy wszelkich starań, żeby produkt Lodołamacz był bardzo rozpowszechniony, żeby w końcu zaprzestano odśnieżania solą drogową.
Nagrodę wręczono też za pionowe siłownie wiatrowe firmy ProEnergetyka.
Sylwester Salach, firma ProEnergetyka. Pionowe siłownie wiatrowe Piskorza napędzane energią kinetyczną wiatru otrzymały złoty medal Międzynarodowych Targów Poznańskich POLEKO dwa tysiące czternaście. Jest to polska firma, polska produkcja, polska technologia, polski wynalazek i bardzo nam zależy, żeby to rozwiązanie promować zarówno w Polsce, jak i na świecie. I tutaj właśnie na targach prowadzimy pierwsze rozmowy z inwestorami zagranicznymi, polskimi i chcemy wdrożyć kilkadziesiąt rozwiązań jeszcze w roku dwa tysiące piętnastym.
Szanowni Państwo, chciałem Państwu zaprezentować pionowe siłownie wiatrowe moich autorskich pomysłów i moich synów, które dzisiaj mają wyjątkową sprawność, jeżeli chodzi o pozyskanie energii kinetycznej w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu procent naporu siły wiatru z metra kwadratowego. Mają rozliczne zastosowania nie tylko do wytwarzania energii, ale do wszystkich dziedzin tam, gdzie jest potrzebna w ogóle praca i moc. W związku z tym, że są to samodzielne, samonośne segmenty, można je dowolnie konfigurować, układać, przewozić, również zastosować w dowolnych punktach na ziemi, są ekologiczne, nie hałasują, no i bardzo mają dużą sprawność, więc jest to wyzwanie i propozycja dla wielu, wielu gałęzi przemysłu, jak i uważam, że ta technologia stanie się z czasem powszechną. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy do kontaktu osoby, które mają problemy z uzyskaniem pozwolenia na budowę na elektrownie wiatrowe, na fotowoltaikę i takie, które są zainteresowane inwestowaniem w zieloną energię właśnie w postaci innowacyjnych elektrowni wiatrowych o pionowej osi obrotu. Zapraszamy.
Na targach Komtechnika wyróżniony został między innymi pojazd firmy Kärcher spółka z o o. Złoty medalista tegorocznej edycji targów Komtechnika, komunalny nośnik narzędzi M I G osiemdziesiąt cztery. To najnowszy, a zarazem największy pojazd w portfolio firmy Kärcher. Dzięki hydraulicznemu napędowi, przegubowej konstrukcji i kabinie z widokiem trzystusześćdziesięciostopniowym może swobodnie pracować w przestrzeni miejskiej. M I G osiemdziesiąt cztery to niezastąpione narzędzie do całorocznych prac komunalnych. Od utrzymania zieleni, poprzez mycie ulic, aż po pełny serwis zimowy. Rozbudowany program czterodniowych targów uzupełniła też bogata oferta odbywających się równolegle konferencji, debat i warsztatów. Kolejną edycję POLEKO zaplanowano na koniec października dwa tysiące piętnastego roku.